Dzień dobry, z tej strony Jedai. Tak jak wam obiecywałem, zazłomujemy tego oto pięknego Turismo. Tylko sprawdzimy, co ma zamontowane, bo nie pamiętam. MK2, jakieś tam lampki i jakieś tam felgi, dobra. No to jedziemy na złom. Ups, nie widziałem tego rowerzysty. Albo wrotkarza, czy co to było. Jak widzimy, baku w paliwo trochę jest. Można pojeździć. Przerobię go na żyletki elegancko. Nikt nie będzie się nad przejmował. Trochę, jak widać, mnie laguje. Ale co zrobimy, jak nic nie zrobimy? Prawda? Jadę po trawie. Może mi nie jebnie opona. No i nie jebła. Jak widzimy, asfalt bez dziur, elegancki. Wjazd na złom mamy elegancki, proszę ja was. Też te płyty stawiają tu. Po ścieżce i na złom. Oj, rzucę tym. Dobrze, że się chociaż jednego pozbędziemy. Kurwa. I proszę bardzo. Ja, aż 1300 euro. Czy się zgadzacie na to? A dlaczego nie? Takie ładne Turismo. Kto żałuje? Na pewno nie ja. No to co? Bach. Co jest? Może tak zadziała. Czy nic nie złomowałem. O, sprzedał się. Ojejciu. No to dobranoc, dzieci.